Kupiłem top 10 najlepiej sprzedających się przewodów USB na Temu. Wszystkie miały powyżej 100 tysięcy zakupu. Dałem sortuj, popularność największa. I wydobyłem sobie kilka takich ciekawych elementów, takich dziwacznych, zwykłych, kolejny zwykły, tylko długi, jakieś tam z wyświetlaczem, 120-watowe, takie fikuśne z lightningiem, sprężynka mi się akurat przyda. Kolejny długi, 100-watowy, zaraz wam wszystkie pokażę, jakiś tam zwykły, tutaj kątowy, taki z trzema końcówkami, micro USB, USB-C i Lightning. Każdy z tych przewodów opisałem sobie ceną. Wszystkie przewody w granicach 10 zł kosztowały. Cena, długość oraz jaką moc deklaruje producent. Obciążymy ten przewód 120 W i zobaczymy, jak to się zachowuje w termowizji. Czy się grzeją, czy się nie grzeją. Sprawdzimy sobie rezystancję wewnętrzną, ile tak naprawdę miedzi jest w środku. Wtedy można wyliczyć rezystancję wewnętrzną oraz jeżeli na to pozwoli, to obciążymy je prawie podwójnym prądem. Będziemy patrzeć, co się dzieje pod termowizją. Dodatkowo sprawdzimy, czy któryś z tych przewodów ma tak zwane markery. Tak jak nie widzieliście, to tutaj albo tutaj zobaczycie sobie na poprzednim moim filmie, jak testowałem przewody z Action i innych marketów. No i jeden z tych przewodów taki marker miał, więc może odpalić power delivery nawet do 240 W. Z tych najpopularniejszych tutaj przewodów większość jest to przewody USB-A, USB-C, ponieważ no, chciałem wziąć najpopularniejsze, ale zdarzają się też przewody USB-C, USB-C. Dobra, pierwszy z przewodów kosztował mnie 7,57, 1,20 m długi, o mocy 100 W, tak jak deklaruje producent. Jest to taki dziwaczny przewód z czymś, co ma przypominać wyświetlacz. Jest to po prostu zwykły obrazek 100 W, taki kiczowaty totalnie, jedna dioda. Z jednej strony USB-A, po drugiej strony Lightning, USB-C i USB i micro USB. Jak widzicie, kiczowato, napis 100 W, po prostu zwykła obudowa. Może jest druga wersja jakaś z wyświetlaczem po prostu tutaj, ale tutaj jest no kicz jak nie wiem. Ten przewód wygląda, do tylko jest taki dosyć tandetny. No nie wróżę mu dużo, 100 watów. Zobaczymy, jak on się zachowa pod termowizją. Na szybko sprawdzimy sobie tylko, jakie standardy potrafi wyzwolić. Power Delivery oczywiście nie wyzwala, bo jest to USB-A. I tak przejdziemy potem, już nie będziemy przedłużać, każdy jeden tylko pokażę Wam, co wyzwala, co nie. I lecimy dalej. Drugi przewód 9,53, 2 metry, 20 watów. Jest taki najzwyklejszy, różni się tylko tym, że on ma końcówkę kątową. O, w ten sposób łatwiej się trzyma telefon po prostu, jeżeli ktoś gra. Ma końcówkę kątową, USB-A, USB-C, Quick Charge 12 V max. <clears throat> I tego trzeba się trzymać. Prawdopodobnie to jest ten standard tylko tej ładowarki. Więc jest jak najbardziej ok. Trzeci z testowanych przewodów 7,63, 1,5 metra, 65 W deklaruje producent. Tutaj mamy USB-A, USB-C, I z drugiej strony mamy USB-C na Lightning. Ciekawy przewód, mi się on przyda na pewno. Mam dla niego już zastosowanie dzięki tej sprężynce, nie będzie mi się majtać. Sprawdźmy sobie najpierw USB-A. Przewodzik sobie radzi USB-A, USB-C radzi sobie tak samo jak wszystkie. Tych po prostu na czerwono ja oczywiście nie mam w swoim źródle zasilania, ale myślę, że jeżeli bym miał, to by wyzwoliło, padło. Szczęście nie będę tego potrzebował. Teraz przetestujemy sobie USB-C, USB-C. Tutaj już powinno być Power Delivery. Power Delivery wyzwoliło do 63 W. Huawei SCP tutaj jest Quick Charge do 20 V, więc jest całkiem ok. Tutaj mamy opcję sprawdzenia markera. Ja Wam pokażę na przewodzie, który ma 240 W. Jeżeli ma markera, to wyzwoli duże moce. W tym przypadku jest to 50 V, 5 A. Marker jest. To teraz sprawdźmy. Nie ma, ale jest tylko 65 W. Tego markera nie wymaga się. Kolejny przewód, jeden z droższych, bo 11,48 za 3 metry, 120 W mocy. Jest to firma Himax, USB-A, USB-C do 120 W, tak jak jest ładnie napisane. Przetestujmy. Jak widzicie, wszystko jest w standardzie, więc przechodzimy dalej. Kolejny, niecała dyszka, 9,48, 1,5 metra. Producent nie deklaruje, ile watów mocy może pociągnąć. Jest on najciekawszy z tych wszystkich, aczkolwiek wydaje mi się najbardziej tandetny. Ta końcówka obrotowa, mam wrażenie, że to po prostu niedługo pęknie. Jak go podłączę pod obciążenie, zobaczymy, czy w tym miejscu nie grzeje się ten przewód zbyt mocno, bo wydaje mi się, że będzie się grzał w tym miejscu. Tam jest płytka, jakieś dziwne tarcie tam się na nim robi. To jest takie tandetne, niby aluminiowe. Ciekawie on wygląda. Jest fajny, gruby, gumowany, ale to, że jest gruby, nie znaczy, że w nim jest dużo miedzi. Może być bardzo cieniutka żyła, ale to sprawdzimy, jak będziemy robić pomiary rezystancji wewnętrznej. W dodatku, jak widzicie, ten kabelek się świeci, czyli ten test przeszedł pomyślnie. Zobaczymy dalej. Kolejny przewód, cena 6,88 jest znośnie. 60 W, 3 metry, na 3 metrach 60 W to może być dobry grzejnik. Przekonamy się za chwilę. Szybka prezentacja. USB-C, USB-C. Zobaczymy, czy wyzwoli Power Delivery. A więc jak widać, Power Delivery 63 W, zgadza się z deklaracją producenta. Quick Charge do 20 V. Wszystko jest z nim ok. Markera brak. Ale nie potrzeba, ma tylko 60 W. Lecimy dalej. Kolejny 7,86, 2 metry 120 W. Cieniutki ten przewodzik jak na 120 W. Ciekawe, czy się będzie grzał. Dodatkowo ma świecącą końcówkę, jak ktoś lubi. Dlaczego nie, żeby go znaleźć na przykład po ciemku. Test przeszedł poprawnie. Kolejny 7,95, 1 metr 120 W. Ten się różni tym, że tutaj ma wyświetlacz, który podaje nam obecną moc, jaką pobiera urządzenie USB-A, USB-C. Wszystko jest w jak najlepszym porządku. Przechodzimy dalej. 12,19 zł, 3 metry 100 W. Jest to przewód USB-C, USB-C, kątowy 100 W, więc musi obsługiwać i Power Delivery. I jak widzicie, to jest pierwszy przewód, który nie spełnia normy, które deklaruje producent. Jest napisane 100 W, Ten wyzwala tylko 63, więc punkt mniej od razu dla niego. Jak dla mnie to jest kompletne niespełnienie norm. Ale przepraszam Was bardzo. Tu jest napisane 100 watów. Ja spróbuję z niego wyzwolić, wymusić na nim te 100 watów. Zobaczymy, co się będzie działo. Sprawdźcie, czy ma jakiegoś markera. Markera brak. I ostatni, dziesiąty już przewód, 7,60, 2 metry, 120 watów. Jest to USB-C, USB-C. Już czuję, że to będzie znowu problem. Oczywiście markera brak, więc 100 watów też nie będzie, bo musi być marker, aby wyzwolić te 100 watów. I tutaj ten sam problem, punkt mniej. W ogóle przewód dla mnie jest nie do uznania, dla mnie to nie może coś takiego występować. 120 watów nie zrobimy, zrobimy połowę mniej, 63 waty na nim. Więc ja i tak swoim sposobem wymuszę na nim 120 watów, czyli dwa przewody z 10 nie przeszły tego testu. No i dobra, szybko przechodzimy do pomiaru rezystancji wewnętrznej. Im mniejsza rezystancja wewnętrzna, tym znaczy, że jest więcej miedzi. Wszystko będziemy przeliczać na metr, ponieważ przewody 3-metrowe logiczne, że będą miały wyższą rezystancję wewnętrzną. Sprawdzamy tutaj, im niższa rezystancja wewnętrzna, to znaczy, że w środku tego przewodu znajduje się więcej miedzi. To tak w wielkim skrócie, jak ktoś chce, więcej tłumaczę na filmie w poprzednim, wielki test przewodów marketowych. Może sobie tam zajrzeć, kartę macie na górze. Przechodzimy szybko do tego, który wydaje mi się najbardziej lichym przewodem, czyli ten z trzema końcówkami. Jest on tandetny w dotyku, po prostu. Dlatego mam wrażenie, że on będzie jednym z najgorszych przewodów i od niego zaczniemy. Urządzenie jest już skalibrowane, nie będę Wam tłumaczył co i jak. Podłączam jedną wtyczkę USB-A do źródła zasilania, a USB w tym przypadku C podłączam do miernika. Włączam obciążenie na 1 A. I tak jak myślałem, ten przewód ma długość 1,2 metra i ma 100 watów. 7,57. Po cenie najlepiej będzie go znaleźć. Ja Wam po prostu w opisie zrobię linki do wszystkiego. 7,57. Jest to przewód, który ma 573 miliomy. Jest to naprawdę bardzo dużo. Przeliczę Wam tutaj, wyświetli Wam się wartość na metr, ale 570 miliomów jest to naprawdę bardzo dużo. Żeby nie być gołosłowny, jak już mamy możliwość, podłączymy mikro USB 730 miliomów. Jest to wynik absurdalnie wysoki, no ale porównajcie sobie do reszty tych przewodów. Dla porównania tutaj dam Wam przewód taki testowy, jest to przewód z Action. Wtedy mierzyłem troszeczkę innym sposobem, ale pokażę Wam, ile ten przewód ma, chyba 2 metry. Zobaczcie, jaką on ma wartość, taką powiedzmy referencyjną. 0,34 milioma. Różnica? On ma 2 metry, jest dużo dłuższy. Lecimy dalej. Kolejny przewód 7,60, 2 metry, 120 watów, więc on ten przekrój tej żyły powinien mieć tą rezystancję też dosyć niską, chociaż ten przewód jest cieniutki, już wiadomo, w rękach będzie, że nie jest to najwyższych lotów. Sprawdźmy to.
250 mOhmów. Weźmy sobie teraz taki 7,86, 2 metry, 120 W. Również powinna być tutaj gruba żyła. 374 mOhmy na 2 metrach. 12,19 zł, 100 W, 3 metry. Ten przewód wygląda bardziej solidnie. On ma tutaj chyba, o tu jest właśnie deklarowane 100 W, 258 mOhmów. Na 3 metrach. To jest wynik w porządku. Teraz nasz bajerancki 7,95, 1 metr 120 W. On już jest grubszy i cięższy, czuć, że tam jest nie byle co. To jest ten z wyświetlaczem. 5 W pobiera, czyli 1 amper na 5 V, 160 mOhmów. Przejdźmy do naszej sprężynki. 7,63, 1,5 metra, 65 W. 65 W deklarowane przez producenta jest przyzwoitą wartością, więc ta rezystancja może być delikatnie wyższa. 250 mOhmów na 1,5 metra. Wydaje mi się wynik akceptowalny jak na USB-C. 9,53 zł, 2 metry, 20 W. Tutaj producent dużo nie deklaruje, to chyba nawet było na opakowaniu. 3,1 ampera, 20 W, więc jest to przewód cieniutki i wcale się nie zdziwię, że będzie miał tą rezystancję wysoką. 9,53 to dużo jak na to zestawienie, ponieważ można kupić tańszy przewód w lepszej klasie, no ale sprawdzimy. 440 mOhmów na 2 metry, to mamy 220 na metr. No i mamy 6,88 zł, 60 W, 3 metry, więc rezystancja w tej chwili będzie zapewne większa. Wynik dzielimy na 3, czyli mamy 220 mOhmów na 3 metrach przy 60 W. Wynik optymalny. Porównamy sobie to wszystko na metr. Zobaczymy, który wygra. 11,48 zł. Himax 3 metry 120 W. Wydaje się całkiem solidny przewód. 535. I zostawiłem na koniec ten śmieszny przewodzik, ponieważ on tutaj ma to przewężenie 9,48, 1,5 metra i nie ma podanej mocy, jaką może przenieść. Więc sprawdźmy, czy będzie to dobry wybór. Może on jest fajny, gadżeciarski, ale uważam, że rezystancję będzie miał bardzo wysoką. Tu zaskoczenie. 328 mOhmów na 1,5 metra. Spróbujmy tym poruszyć. O, proszę bardzo. Napięcie spadło. Zrobiło się nawet zwarcie, bym powiedział. Jeszcze raz ten test przeprowadźmy. O, tu już ma 330. I jeszcze raz poruszę nim. I on robi zwarcie. O, widzicie, nawet mruga. Nie łączy i robi zwarcie. O, ten przewód już nie działa. <laughs> Ale badziew. No, także ten przewód już nie działa. Jak widzicie, on nie tyle co nie łączy. Nie, on po prostu nie łączy w tym miejscu. Przechodzimy do testu z termowizją.
Przejdźmy do próby sprawdzenia wszystkiego termowizją. Opowiem Wam tylko, jak to będzie wyglądać, żeby potem nie przedłużać. Na początek mierzymy wszystkie przewody wtyczką typu A. To jest 7,57, 1,20 m, 100 W. Więc na początek podajemy na ten przewód, który jest tragicznej jakości. Mieliśmy to po rezystancji wewnętrznej. Podajemy na ten przewód 100 W. W tym przypadku będzie to 25 V razy 4 A, czyli mamy 100 W. Obciążymy to sztucznym obciążeniem, a potem dołożymy obciążenie, pozwoli mi na 180 W. Zobaczymy po termowizją przy deklarowanych 100 W, co się dzieje i przy 180, ile ten przewód przetrwa. I tak będziemy robić z każdym, już wtedy nie będę się z tym powtarzał. Z tej strony mam zasilacz laboratoryjny, przewód USB typ C, bo tylko tam mierzymy. Podłączam do sztucznego obciążenia. Jak widzicie, przewód ma teraz 38 stopni. Czy on jest wyraźnie ciepły w ręku? Tak, jest wyraźnie ciepły w ręku. Tak to wygląda przy jego 100 watach. 40 stopni. Zobaczymy później do porównania z innymi przewodami. A teraz obciążymy go 5 amperami, czyli to będzie 125 watów. I po uruchomieniu mamy 5 amperów, 125 watów. Waty w tym przypadku nie są zbyt istotne. Ważny jest tutaj przepływ prądu. Mamy 5 amperów. Przewód ma już 47 stopni i ciągle rośnie. Jest wyraźnie. Kolejny przewód 11,48 za 3 metry. Jak widać, rozgrzewa się swobodnie, 26, 27 stopni. Przewód jest w pętli, on dlatego też mocniej się grzeje, żeby nikt mi potem nie zarzucił, ale tutaj mamy przewód bez pętli, wtyczka i przewód bez pętli 27 stopni. Dobra, wracamy po chwili. A tak jak tu widzicie, moc rozpraszana 143 W, 4,9 A. Kolejny przewód 7,86, 2 metry, 120 W, więc od razu jedziemy max. 140 W na nim. Uwaga, włączam termowizja, robi się wyraźnie ciepły. I po minucie mamy 31 stopni. I najciekawszy przewód, zostawiłem go na koniec w typu A, 9,48, 1,5 metra. Zaczniemy od 60 watów. Widać, tam w środku się grzeje, 40 stopni już w tej wtyczce tutaj, ponieważ tam jest brak styku. I tu się już mocno grzeje, 45, 42, 45 stopni przy 60 watach. A przewód średnio, maksymalnie 24. Na razie jest ok. Przechodzimy na 100 watów i za chwilę damy mu max. Przewód się już rozgrzał. Po minucie 24 stopnie.
No, w środku mamy już 50 stopni, więc za chwilę to przejdzie na metalową wtyczkę. Ten przewód i tak nie przechodzi testu ze względu na to, że już na dzień dobry nie łączył na tej obrotowej główce. Przechodzimy na przewody typu USB-C, USB-C, to jest 120 W, więc dajemy mu 140 W.
Dobra. 31 stopni, bardzo szybko się nagrzewa. Mamy tu 140 W, czyli 20 W więcej niż deklaruje producent. No ale dobra, 34 stopnie to też nie jest jakoś dużo. Poczekajmy chwilę, zaraz wracam. No i minęła jakaś minuta. Mamy już 45 stopni, więc ten przewód bardzo mocno się grzeje. Przypuszczam, że tych 120 W nie ma, to jest tylko napisane.
7,95, 1 metr, 120 W, to jest ten z wyświetlaczem.
Jak widać nie mocno, ale się grzeje. 27 stopni. Całkiem normalnie. No, przewód tu wygląda jakościowo dobrze, tylko nie ten mierniczek. Więc nawet nie ma co czekać, jedziemy dalej.
6,88, 60 W, 3 metry. To będzie dobra grzałka, ponieważ no 60 W, jak już producent deklaruje, to jest to tak optymalnie. Nie musi to być gruba żyła, ale na 3 metrach ten zwój bardzo mocno się będzie grzał pewnie.
Mamy 98 W, 100 W mocy, przeciążamy go mocno. 5 amperów, temperatura szybko rośnie, ale przypominam, że nie tylko do 60 W. 37 stopni, no wyraźnie ciepły. 40 stopni. Ok, musimy zejść w takim razie z mocą do tych 60 W, które deklaruje producent. Temperatura zaczęła spadać, więc myślę, że poniżej tych 40 stopni będzie. Jest całkiem ok.
12 zł 19 groszy, 3 metry 100 W.
Temperatura znacząco szybko się nie podnosi, więc 100 W myślę, że spokojnie nam trzyma. 33 stopnie, więc jest całkiem znośnie. Podnieśmy jeszcze ile się da. O, wyrzuciło. Dobra, ale ten widać przechodzi testy.
No i ta ciekawostka, na która jestem najbardziej ciekawy. Tą sprężynkę będę używał. 7,63, 1,5 metra, 65 W. Ja go obciążę od razu 100 watami.
Dobra, wracamy za kilka minut, bo ja naprawdę chcę go sam dla siebie przetestować dość mocno. Widzę, że będzie spełniał moje oczekiwania, ale poczekajmy chwilę. Tak to wygląda. 36,6. A przypominam, że pobieram z niego 100 watów, czyli prawie 50% więcej. Ten też spełnia moje oczekiwania. 40. O, tutaj jest więcej. O, chyba o, 38 stopni maksymalnie.
Przejdźmy do podsumowania. Ja sobie tutaj już rozpisałem wszystko na tych przewodach. Na pewno odpadają nam to badziewie z ruchomą główką, ponieważ ten przewód od razu nie działał na starcie. Weźcie, zwróćcie uwagę na opakowanie 3C, nie wiem co tam dalej jest napisane, ale to opakowanie i to opakowanie z przewodem za 7,60, który się grzał. Po prostu jeden producent, najgorszej jakości przewody, więc one od razu odpadają na śmietnik.
Teraz sobie poukładałem je według rezystancji wewnętrznej, ponieważ dla mnie ona jest kluczowa, jeżeli bierzemy pod uwagę jakikolwiek przewód i mniejsza rezystancja, to wiadomo, że przewód ma więcej w sobie wiedzi, większy przekrój żyły. Tak są one tutaj posegregowane od najmniejszego do największego, z tym, że tutaj jest ten śmieciowy przewód. Jeszcze sprawdziłem, dodatkowo nie ma możliwości transferu danych na tym przewodzie, więc ten przewód w ogóle to jest totalny szajs. Dobrze, że ten test się pojawił, ponieważ nie musicie przynajmniej go kupować. W życiu takich nie kupujcie. Idziemy od tych teoretycznie najsłabszych, aczkolwiek wszystkie są około 200, te mają 220 miliomów, więc jest to całkiem znośny wynik. Mamy tutaj dwa przewody, które mają 220 miliomów. Jest to ten z kątową wtyczką, on ma 220 miliomów, a drugi to jest fioletowy USB-C, USB-C, 3 metry za 6,88, ten 9,53. I między tymi dwoma, jeżeli mamy wtyczkę USB-A, jeżeli potrzebujecie, no to fajnie, to ten. A jeżeli potrzebujecie już do ładowania typowo, macie ładowarkę USB-C, to mamy za 6,88 60W przewód, 60W przewód 3 metry, więc tam były też różne długości. Spokojnie ten przewód jeszcze może się nadać, link w opisie. Ten jest 20W, ale to jest tylko USB-A, więc on tak naprawdę do transferu danych. Kolejny przewód 187 miliomów na metr, 7,86, 2 metry, 120 watów. To jest ten ze świecącą końcówką. No, przeciętny przewód po prostu, jak coś nada się, chociaż w tej cenie można znaleźć coś lepszego. Kolejny przewód 11,48, 3 metry 120 W. Według mnie cena jest za wysoka do tej rezystancji wewnętrznej. Ładnie może on wygląda, ale ten raczej nie. Kolejny przewód, czyli sprężynka. Dla mnie jest bardzo ok. 167 miliohmów, 7,63, 1,5 metra, 65 watów. Ten jak najbardziej będę go używał. No i dwa najlepsze przewody, 160 miliohmów na metr. Przewód 7,95, 1 metr 120 watów. To jest ten z wyświetlaczem. Tam w trakcie montażu ja nie powiedziałem, że ten wyświetlacz powyżej 100 watów po prostu dalej pokazywał 96. Mało kto będzie używał 100 watów do ładowania. Zazwyczaj to mają już przewody dołączone do urządzeń. Ale całkiem przyzwoicie wykonany przewód, gruby, solidny. Rezystancja jest na odpowiednim poziomie, 160 miliohmów na metr to jest już dobry wynik. No i tutaj mamy meritum całego zamieszania. 12 zł 19 groszy, czyli najdroższy przewód wychodzi najlepiej. Jest to 3 metry, producent deklaruje 100 watów. Tylko że problem polega na tym, że ten przewód nie ma tego markera i może go obsłużyć tylko na 63. Jest to duży problem, ponieważ ma on potencjał 86 miliohmów na metr. To jest naprawdę bardzo dobry wynik, no ale niestety minus za to, że nie ma tego markera. Wszystkie linki macie w opisie. Zostaw suba, łapkę w górę, jeżeli chcesz więcej takich testów, żebym coś wykonał. Zostawiam Wam również linki promocyjne, minus 30%, pakiet od temu. Dla wszystkich nowych użytkowników, co założą konto z kodem, który macie w opisie, dostajecie tam albo rabaty, albo pakiet do 400 zł nawet w bonach, w kuponach. Więc rejestrujcie się z tego kodu i do następnego. Cześć!